Pierwszy wyraz ciągu arytmetycznego jest równy 3, czwarty wyraz tego ciągu jest równy 15. Oblicz sumę sześciu początkowych wyrazów tego ciągu. Zapiszmy informacje, które mamy w treści zadania. Pierwszy wyraz ciągu arytmetycznego jest równy 3, czyli a1 równa się 3. Czwarty wyraz, czyli a4, to się równa 15. Oblicz sumę sześciu początkowych wyrazów tego ciągu, czyli szukamy sobie S6. I teraz przypomnijmy, jest w tablicy są dwa wzory na sumę n początkowych elementów. Jeden z nich to jest Sn równy a1 plus an na 2 razy n, a drugi z nich to jest Sn równy 2a1 dodać w nawiasie n minus 1 różnic na 2 i razy n. I my w tym zadaniu chyba łatwiej będzie nam skorzystać z tego drugiego wzoru, czyli szukamy S6. Nasze S6 to będzie 2a1 w takim razie, dodać 6 odjąć 1, czyli 5 różnic na 2 i razy n, czyli razy 6 elementów. Czyli potrzebujemy a1, które już mamy, i potrzebujemy różnicę. Teraz zobaczmy. Wyraz A4, korzystając ze wzoru ogólnego na AN, AN to jest A1 dodać n minus 1 różnic, no to wyraz A4 to jest A1 dodać 4 odjąć 1, czyli 3 różnice. I teraz zobaczmy, jeżeli zrobimy tutaj układ równań, A1 zostawiamy bez zmian, natomiast A4 zapisujemy, że to jest A1 plus 3 różnice i to jest 15. I teraz tę trójkę wstawiamy do drugiego równania w miejsce A1 i mamy 3 dodać 3 różnice daje nam 15. 3 przerzucamy na drugą stronę, 3 różnice dają nam 15 odjąć 3, czyli 12. Dzielimy na 3 stronami, jedna różnica to jest 12 trzecich, czyli 4. Różnica to 4. I teraz bierzemy tę różnicę, wstawiamy do nas do wzoru i mamy 2 razy a1, czyli razy 3, dodać 5 razy różnica, czyli 4, podzielić na 2 i razy 6. To się równa. 2 razy 3 to jest 6, dodać 5 razy 4, 20, na 2 razy 6. 20 plus 6 to jest 26 drugich razy 6, dwójka z szóstką się skraca, mamy 3. 26 razy 3 to jest 78. Zatem odpowiedź, suma sześciu początkowych wyrazów to jest 78.